Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie na piątej noworocznej gali biznesu w Białogardzie. Teraz chcielibyśmy całą uroczystość rozpocząć od krótkiego i wyrywkowego przypomnienia najważniejszych wydarzeń dwa tysiące trzynastego roku. Bardzo proszę o opuszczenie ekranu. Białogard Info to dobry adres internetowy, z którego warto korzystać. To oczywiście wyimek tylko tego, co działo się w dwa tysiące trzynastym roku w naszym mieście. Teraz najważniejszy moment dzisiejszego wieczoru. Przechodzimy do szanownych jubilatów zgromadzonych na tej widowni.
I was alive, but you buried me underground. Who would have thought you'd ever let me down? I was naive to ever believe what my heart on my sleeve now. Who'd ever thought you'd ever let me down, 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 down? Now I was dying. Something kept me from sliding. Pursue my heartbeat providing. Starts my temperature rising. Now this wave I'm riding, tonight I'm resigning. Find someone else to confide in. A new future I'm drafting with a love true and everlasting. Now I'm asking, asking you, asking you, I'm asking you, asking you.
Gratuluję naszym firmom, gratuluję tym przedsiębiorcom, którzy korzystają ze środków z Unii Europejskiej, ale też i krajowych środków, potrafią mądrze inwestować i rozwijać własne firmy. Chciałem również zaznaczyć, że będziemy chcieli do Państwa dotrzeć z informacją, ponieważ okazuje się w rozmowach z Państwem, że często brakuje tej podstawowej informacji, co samorząd białogardzki może Państwu zaoferować, więc deklarujemy, że z taką informacją do Państwa dotrzemy. Chciałem również poinformować, że Stowarzyszenie Inicjatyw Społeczno-Gospodarczych, jak również spółka Invest Park, to jest przedsięwzięcie samorządowe, bo często też mylimy i uważamy, że stowarzyszenie to jest jakiś odrębny byt poza samorządem. To jest nasz wysiłek samorządowy i nasze wsparcie. Zamiast odrębnie realizować zadania na rzecz biznesu, kiedyś postanowiono, że będziemy to robić wspólnie. I myślę, że to jest dobra droga i będziemy się tego trzymać. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, życzę sukcesów w rozwoju własnych firm i oczywiście wszystkiego najlepszego w życiu osobistym.
Dobry wieczór. Reprezentuję Business Center Club oddziału lewickim. No, nie jest to duży oddział, dwie osoby. Ja jako prezes, jest jeszcze sprzątaczka, ale to się niedługo zmieni, bo sprzątaczka jest w ciąży.
Nie, to tak też nie dojdziemy, ale nie szkodzi. To, to nie o to tutaj chodzi. To jest plebiscyt. Tutaj chodzi o to, żeby pan jakoś swoją sylwetkę przybliżył elektoratowi. Może pan już oddali sylwetkę od elektoratu? Chodzi o to, żeby pan coś o sobie powiedział.
A co konkretnie?
<laughs> No nie wiem, no coś, co się zwykle mówi w takich sytuacjach. No, yy, czym się pan w życiu zajmuje? Na Tu się kończy Wielka Unia, tu się kończy Ameryka.
Świnie chowam.
Pęka wszystko gdzieś w połowie, rzecz się staje pospolita. Im jest gorzej, tym jest lepiej, na nic gospodarczy bunt. Kto dziś może nas pogodzić?
Chyba tylko Kim Jong-un.